To mówi się chyba zepchnąć.
A. Dobra, witam Was, docent polskie minibrowary kropka p l. Jesteśmy w Club Rocku, po przenosinach Club Rocku obecnie z...
To jest z Racławickiej przez Wolską tutaj.
Tak. Więc jesteśmy na ulicy Zgoda i ze mną jest Maciek.
I Janek.
Cześć.
Maciek, jesteś tutaj właścicielem, współwłaścicielem Club Rocka.
Współwłaścicielem.
Ty?
Również.
Również jesteś, czyli współwłaściciele Club Rocka. I co ciekawe, jak korespondowałem właśnie z Maćkiem, to się okazało, że nowy browar Beer Lab z Piaseczno, tak?
Tak jest. Produkuje dla nas, dla naszego browaru kontraktowego biało-czerwonych.
Tak jest, czyli yy, piwo biało-czerwone to jest koncepcja wasza, tak?
Tak jest.
Uwarzone w browarze Beer Lab. Ym, czy wy coś wspólnego macie z browarem Beer Lab?
Ja mam tam udziały.
Okej, czyli jesteś też wspólnikiem browaru Beer Lab. I cóż, powiedzcie mi, jaka była koncepcja w ogóle na to piwo, bo to jest, to jest lager, to jest piwo dolnej fermentacji, więc rzadko rzemieślnicy polscy warzą takie piwo.
No jak to jest pils.
No, pils generalnie bardziej goryczkowy lager.
No.
<laughs>
Lager to mamy Classic Rock, natomiast takie czysto, czysto. Generalnie chcemy mieć własne piwa. Po prostu.
Mhm.
Chcemy produkować, chcemy też mieć piwa z przekazem przede wszystkim. Yy, mamy <clears throat> yy, dwa takie nasze główne yy, brandy. To jest właśnie Dum, Polska Duma. To będzie piwo nie tylko dla kibiców, ale też i dla polskich patriotów. Nie mylić z nacjonalistami, bo będziemy produkować piwa, które także będą miały na swoich etykietach pewien przekaz.
Mhm.
Robimy teraz na Grunwald, robimy na Powstanie, robimy na kampanię wrześniową piwo.
A to z etykietą włoską o co chodziło?
A to dla kumpla, który tutaj obok prowadzi knajpę włoską i robi imprezę dla Włochów.
Ale to jest to samo, tak? Rozumiem.
Tak, chciał mieć swoje piwo na, na event. Mówię, no dobra, to robimy biało-czerwonych, a i robimy, jak Włosi będą chcieli mieć swoje piwo, to niech mają ten sam smak, tylko swoje, swój, swoją etykietę.
Jasne. A czy te piwa, jak mówisz, Grunwald i Powstanie, to też będzie ta sama zawartość, czy jednak tam się będzie zmieniać?
Nie, nie, to już zupełnie inne bareczki będą.
Mhm.
Na Powstanie jest, będzie czerwone, jak ta nasza ofiara warszawskiej krwi.
Mhm.
A na Grunwald będzie polsko-litewski skład yy, i to będzie Amber Pale Ale.
Okej, czyli te dwa kolejne to będą już górna fermentacja ale.
Tak jest.
Yy, Kilka słów na temat tego piwa. Yy, Pierwszy raz mam okazję pić piwo z podwarszawskiego piaseczyńskiego browaru Beer Lab.
To, dokładnie to jest Łazi, Łoziska, to jest jeszcze tak trzy kilometry dalej trzeba przejechać.
Tak, widziałem na mapie, że tam bardziej w lewą stronę.
Przez taką cudowną miejscowość Jazgorzewszczyzna, która zawsze mi się <laughs> miło kojarzy, jak ją przejeżdżam, bo sobie patrzę, to chyba jedna z większych w ogóle tablic jest.
Także mam nadzieję, że, mam, że odwiedzę niedługo browar Beer Lab. Natomiast piwo jest bardzo porządne. Ty powiedziałeś pils, ja jednak bym powiedział, że to jest lager. Trochę mi tej goryczki takiej pilsowej, takiej porządnej goryczki, jaka jest, powinna być w pilsie, trochę mi brakuje. Natomiast piwo jest bardzo czyste, nie ma żadnych wad. Ża-
Może dam ci za zimno.
Nie, absolutnie, absolutnie tutaj. Zobacz, zresztą przed chwilą otworzyłeś i już y, pół litra właściwie poszło, także na ugaszenie pragnienia w taki dzień jak dzisiaj bardzo dobre. Coś jeszcze od Was?
To znaczy, jeszcze oprócz tego, że y, idziemy z konkretnym przekazem, to bardzo nam zależy na tym, żeby to wszystko było w miarę zgrabne estetycznie.
Mhm.
Trochę przejadły nam się wszelkie przaśne etykiety i patriotyzm kojarzony z jakimiś komiksowymi postaciami czy z komicznymi tworami. Więc jakby dążymy do tego, żeby przekaz był jak najbardziej prosty i bardzo estetyczny.
Czy to jest y, znana i lubiana powszechnie agencja Flow, która Wam robiła te etykiety?
Nie, to jest agencja Janek Mońka.
A, bardzo dobrze, <laughs> bo wszyscy po prostu korzystają z jednej agencji, więc, monop- e, więc monopolom mówimy nie.
<laughs> Tak, z jednej drukarni.
Fajnie, fajnie, że jest coś innego. Nie powiedzcie, jak, jak, jakie przyjęcie generalnie wśród Waszych klientów?
Bardzo dobre. Pierwsza warka poszła praktycznie u nas w naszych lokalach.
Czyli rozumiem, że to już jest warka druga.
To, nie, to już końcówka pierwszej warki.
A, czyli to jest pierwsza warka cały czas.
Warka druga będzie rozlewana we wtorek i jedziemy z tym już do, do zaprzyjaźnionych innych lokali i do sklepów już pod euro.
A data przydatności, żeby rozpoznać te warki?
Pół roku.
Nie, nie, chodzi mi o to, żeby, żeby widzieć, która jest która.
To ta, ta jest, kończy dziesiątego października.
Na dole butelki.
Tak, właśnie, musi to już, bo jest niestety wydrukowane było na czarno, więc robimy tutaj metkownicą.
Aha. No tak, generalnie.
Teraz będziemy mieć tusz biały.
Mhm.
E, mamy przydatność pół roku, pasteryzowane to jest. Te, tymi rękoma żeśmy odbierali z pasteryzatora, żeśmy się pocięli. No.
<laughs> A tam jest pasteryzator taki tunelowy?
Mhm.
Tak.
Okej.
To była pierwsza, pierwsza warka w ogóle, tak więc y, trzeba było wszystko dopracować, co chwila były przestoje, więc...
Mhm. To w ogóle była pierwsza warka w Beer Labie?
Beer Labie, tak.
Jak? No to w ogóle jestem pełen uznania, bo wiecie dobrze o tym, że mówię, trzeba mieć pewną wyrozumiałość dla startujących browarów, że te pierwsze piwa nie są specjalnie jakoś zachwycające, a tutaj proszę, pierwszy lager i bardzo, bardzo udany. Także panowie, no fajnie, fajnie, że ten projekt jest. Mam nadzieję, że może spotkamy się przy okazji kolejnych, tak, piw. To w, lip, w lipcu Grunwald będzie kiedy?
siódmego lipca wychodzi.
siódmego lipca, także tydzień przed, <laughs> przed rocznicą bitwy.
Tak, jedziemy tam. Będzie ciężko, bo wiesz, bo chcemy pogodzić Woodstock z, z tym, z, Grun-, z Grunwaldem i trochę
A, no.
Będziemy się czuli jak po bitwie.
kilometrów. Tak.
Jaka jest w tym momencie dystrybucja tego piwa? Ono jest tylko w sklepach specjalistycznych?
Dys- tak, dystrybuujemy to przez zaprzyjaźnione dwie firmy dystrybucyjne. No i sami latamy sobie, panowie z teczką. W sensie, a w teczce browary, to przynajmniej jest miło.
Eee, słuchajcie, to jest ciekawa rzecz, że browar rzemieślniczy wystartował i ma butelki. Nigdzie nie widziałem jeszcze tego piwa w beczkach. Wiecie, że kraft zazwyczaj <laughs> zaczyna od bytności w wielokranach, w lokalach, a butelka przychodzi mocno później. A tutaj zupełnie odwrotnie. Najpierw butelka. Tak przy okazji zapytam tutaj klienci, bywalcy Club Rocka ciągle preferują bardziej butelkę, czy, czy jednak beczka?
Zwłaszcza butelka.
O co chodzi? Dlaczego oni nie, nie są przekonani do beczki?
Wiesz co, lubią, może lubią etykiety nasze.
Aha.
Bo tutaj mamy nasze, no zaczekaj, pokażę ci coś, co jeszcze mamy. A propos etykiet.
Okej.
Zaczęliśmy od tego.
O kurczę.
No.
Eee, ale to jest warzone gdzie?
To jest jabłonowo.
Ha, jabłonowo. To co, może spróbujemy? <laughs> Bo akurat mi się skończyło.
To ja lecę otwierać.
<laughs>
Dobra.
I to było, yy, kiedy ono weszło do Club Rocka?
Zrobili nam sześć tysięcy butelek na to. Na, chcieliśmy mieć własne, własne piwo, zaczęliśmy testować, zanim jeszcze nasz browar był gotowy.
Mhm.
No i generalnie, wiesz, ludzie u nas przede wszystkim związani są z miejscem, z marką i z tą całą ekipą od nas, więc mając piwo rockowe w ręku, się tylko cieszyli, że to jest jeszcze z naszym, tak jest, z naszym logiem.
Mm? Lej. Jabłonowo. Yy, ale powiedz mi, kiedy ono w ogóle yy, weszło tutaj do was do lokalu?
Tak, tylko się tutaj otworzyliśmy w październiku.
Aha. Październik, no to już trochę czasu jesteście tutaj.
Tak.
No nie no, w ogóle jednak nieporównywalne są te piwa.
A biało czy...
Tutaj, tutaj.
Nie no, chłopaki się starają, ale to, wiesz, no...
Tutaj było założenie trochę inne, bo tutaj chcieliśmy mieć nasze klebrokowe piwo w miarę fajnej cenie i prostym smaku, że tak powiem, bo już trochę nam się przejadły i przepiły te wszystkie wymyślane i wydumane kolejne smaki, a kiedy sięgasz po zwykłe piwo, to okazuje się, że to nie jest piwo.
Mhm. Mhm. To jest fajne, bo nawet na etykiecie jest przyznane, że zapach przyjemna nutka perfum, a smak owocowo-perfumowy, więc tutaj nawet nie muszę mówić, tak, nie muszę mówić, że są takie dziwne motywy w aromacie i smaku, po prostu to jest napisane na etykiecie.
Nie chcieliśmy oszukiwać nikogo.
Okej, dobra, to było moje. Co ja chciałem zapytać, czyli ludzie przywiązani do miejsca piją, tak, markowe piwo pod marką własną Club Rocka.
Dokładnie.
Bardzo fajnie. Wcześniej byliście na Wolskiej, tak? Jeszcze zanim jeszcze klasyczna, klasyczne miejsce na Racławickiej.
Tak, to znaczy na Wolskiej to akurat nie była nasza ekipa, to nasi kumple pociągnęli ten temat. Potem oni odpuścili, to dobra, to wracamy na stare śmieci.
Mhm.
I jesteśmy od października tutaj.
Mhm.
No tak y, widzę, że słynny wentylator, który był y, na Racławickiej, jest, jest nawiązanie. A tam na Racławickiej właściwie dlaczego była zmiana konieczna? Czy tam, a czy tam te forty cały czas y, istnieją?
Właściciel się zmienił budynku.
One są jakoś użytkowane?
Są zamknięte. Byłem tam, jest nieprzyjemnie niestety.
Mhm.
Wszystko grzyb zjadł.
O jest.
Ale mamy teraz nawiązanie do Racławickiej i na Kolejowej organizujemy duże koncerty w Starym Harlemie. Teraz to się nazywa Rock Stage. I jak już kto, ktoś pamiętał ten lokal, że można było przyjechać motocyklem, zaparkować, pójść sobie na ogródek, zjeść grilla, no to właśnie dokładnie to samo jest na Kolejowej, tylko że jeszcze większe miejsce.
Okej, także wpadajcie do Club Rocka, ulica Zgody dziewięć, więc samo centrum Warszawy. Też jak najbardziej polecam Biało-Czerwoni.
Tak, jeżeli
Różnica między tym a tym piwem jest kolosalna. To jest no, jabłonowo z tymi estrami, takimi różnymi dziwnymi rzeczami. To bardzo czyściutkie, bardzo przyjemny lager. Czytałem komentarze, że jednak może być problem ze sprzedażą w sklepie, bo to piwo ile? sześć złotych? siedem złotych kosztuje w sklepie?
No tak mniej więcej będzie kosztowało, zależy jaki narzut zrobią.
No. No jest to, słuchajcie, browar rzemieślniczy.
My sprzedajemy pod, za, za piątaka.
No. Tutaj.
Znaczy w sensie do, do sklepu.
A. A tutaj jest za...
Tutaj jest zadychę.
Za dychę. No to czyli jak normalnie w warszawskim lokalu, a nawet dwa złote taniej. Dobra. Yy, myślę, że... że...
jeszcze na bieżąco aktualizujemy, mamy mapę, na której możecie zobaczyć, gdzie
Uh-huh.
Nasi to byli info.
można, można nas dorwać. Nasi to byli info.
A ja mam nadzieję, że jeszcze porozmawiamy przy okazji piw Beer Labu i ewentualnie kolejnych piw
No, tak jest.
Polskiej Dumy.
Beer Lab będzie robił też i Classic Rocka już. Już nie będziemy robić gdzie indziej.
Zdecydowanie dobre posunięcie. <laughs> Okej, dzięki, na razie.
Cześć.
Zdrówko.